Congratulations, your prize is on its way. Good night. What the? Oh. Ej to jest, o, e, w ogóle, hej, z tej strony Eleven, to jest ponownie Blair Witch, ale yy, czytałem od punktu zapisu, chciałem przejść do momentu, w którym byłem I to jest moja nagroda i teraz dopiero zau zauważyłem, nie usłyszałem przedtem w ogóle dzwonka To jest kod do kłódki 2113, okej, okay, dobra, mamy to zapisane, czyli możemy teraz do kłódki iść Więc mogę, zamiast włączać światła Najpierw się do niej wycofać i ją zobaczyć co tam było ej, to może być ciekawe Pomyślałem, że jakby do kłódki się dostaniemy tak czy inaczej, bo będzie to jakiś ważny element oh. Is that a bunker? Oh, Exactly. Ok, co tutaj będzie? Co to jest? A tutaj mam coś dać, czy. To jest notatka, czytaj. Są tu już tak długo, że nie pamiętają, czym byli przedtem. Ledwo świadomi, ledwo żywi. Nie zorientowaliby się, gdyby ktoś obc nagle wszedł pomiędzy nich. Nic już nie słyszą i prawie nic nie widzą. Jeśli za nadto się zbliżysz, ruch może przyciągać ich uwagę, ale tylko światło jest w, stanie ich, jest w stanie ich rozdrażnić. Światło zadaje im ból. Zostaw ich w spokoju, a nawet się tobą nie zainteresują, ale zrań ich, a nie spoczną, dopóki ci nie dopadną. Mnie to nie przeszkadza. Sprawiam, że dzielą moje cierpienie. No, to najwyraźniej też będę musiał, bo to mi już nic więcej nie da. Skoro już i tak je rozdrażniłem, ale nie mam klucza, jakby powinienem coś tutaj móc zrobić. I nie mogę. No co? A jeżeli coś w samochodzie jest, co ma być jakimś przełącznikiem. ...another missing person? I see. That's an interesting idea. But, John, with your long and, dare I say, fruitful career as a film critic, why has this particular movie become such an obsession for you? Well, how could it not?

the tube is inserted through the patient's nostril all the way down his throat a nutrient liquid is then pumped straight into his stomach yikes dude that sounds awful it truly is and that's precisely why everyone should watch it remember one in 20 people will spend some part of their life in a mental institution who knows maybe it's you ironia no, widzieliśmy to nie jest bez bez przyczyny Ale coś więcej? Wow, did? ale okej, okay. to nie są zbyt przyjemne dźwięki, wywołały u mnie wciarki, starczy mi, ale jakby radio mnie zaprowadziło w tamto miejsce. I teraz tam czegoś brakuje, skąd mam to wziąć? I wracamy do tego tutaj Słuchajcie, najwyżej, najwyżej stracę coś progresu Najwyżej czegoś nie ogarnę w tej grze, no trudno Let's fucking go Pytanie teraz brzmi, czy jak się tutaj wrócę tego drzewa nie będzie Ja tam nie mogę iść. Okej. Okay. Co, coś sądzę, że byłem prawie na tropie czegoś, takiego, jakiejś konkretnej rzeczy, która mogła mi w czymś pomóc i... Byłem debilem i coś pominąłem, ale no, zobaczymy, Najwy najwyżej... Najwyżej będzie jak zawsze. Co? Ale halo, spokojnie What dude? Hej, ciągle trochę na twoją pocztę głosową Dzwoniłem tylko po to, żeby... Mm, właściwie to, nie wiem, dużo o nas ostatnio myślałam Unikasz mnie, czy wciąż wałęsz, wałęsasz się po lesie? Dzwoniłem tylko po to, żeby... Zadzwoń, gdy będziesz mógł, pa O, lekarz i w ogóle... Dobra, dobra, pani. That's awkward, dude. Butarka nie jest potrzebna, to ją wyłączę. Now what? Czyli jakby za dnia jestem normalnie w tym samym lesie, w którym byłem Nocą jestem... In the loop. No ładny widok, kinda. Gdyby nie wiedza o tym, czym jest ten las, to byłoby ładnie, ale. Stay, stay, stay. On sugeruje, żeby. I said stay here. Nie i znowu się zrobiło ponuro. W sensie to, jak on nawoływał, żebym został, to było niepokojące, dude. Wygląda jak dumfist na sterydach. Okej. Wyciągnijmy tę latarkę jednak, bo żal. E? Two sets of footprints. Both heavy set, nail One's barefoot. Odd. What is that bullet? What'd you find? All right, good boy, good boy. Now move aside. Oh, uh, it's okay, buddy. I don't like it either. Let me take a look, and we'll be on. Jesus Christ! Fuck! Emmett. Yikes, dude! I, I don't understand. Emmett. Oh God! Fuck! mu powyrywało. Oh God, you. Oh, you deserve better than this. Jeez, dude! Neck wound. Deep. And his head is. Oh, God, it's barely hanging on. Lenning's badge. Oh, no one deserved it more than him. But the killer. Oh, skinned his face. Clean cuts, probably post mortem.

Okay. Ten z kolejną taśmą przebiegł. zabójstwo co Co? To był kto? Ke? Okej, okay, czemu on zaufał komuś takiemu? Jakby... co? Stop. What, dude? To czego my właściwie szukamy? On rzucił ten nóż tutaj co chyba, to chyba prawda? To nie jest

Teraz? Oh, nie, to O, dude. No, dude, nie! I sam se to poniuchaj, i sam sobie po niego, i zostaw psa nie mieszaj go w to, co? O, oh, dude. how is that him sam? sheriff emmett lanning the guy who cared about everything and everyone even me really side eye but never gave up not even after letting let him down rest easy emmett i'll find the man who did this Um, czy ja powinienem tutaj wchodzić? Yy, zarzut pierwszy. naruszenie artykułu 52 stanów generalnych Karoliny Północnej publicznie znieważa i okazuje pogardę dla symboli narodowych wojska i patriotycznych żołnierzy z którymi miał niegdyś zaszczyt służyć eee, I to jest od kogo, do kogo i dlaczego jest akurat tutaj?

You're not going crazy, my man. Run, uh, what? So, oh. okay. Co się dzieje? To mi się wszystko spokojnie, ale co ma do tego las i wiedźma? Like what, dude? Przez chwilę myślałem, że go zgubiłem, ale. What, dude. Jakby co? No, not now. Ja rozumiem wszystko, ale ci żołnierze co? Work. Aha, wejście się zawaliło. Zarosło. Wejście zarosło. Hope you know where you're going, boy. Zaros what? Nie, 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 nie. That dog? Or a Fabian, okej. Okay. Znajdź psa. Bullet, where are you? What do? What, dude? I'm actually fucking terrified, okay? Is the- So to Gdzie jest pies? Gdzie jest pies? Nie kurwuj tutaj, tylko gdzie jest pies? No nie, to jest zamazany tu nie widać. okej okay. jak to będzie pies? Jak to będzie pies, robię Alt w 4 Naprawdę. To nie był odgłos psa. Thank fuck. No nie, no come on! Mogę spojrzeć za siebie, ani przed siebie. Okej, okay. Okej, okay. ja. Co ja zro... Czy Co ja zrobiłem coś źle? Co w się sensie teraz tak myślę? Okej, okay, dude, ja idę tylko odebrać psa. Dzięki za przechowanie go. Mam nadzieję, że nie sprawiał problemów. X-Dude, nie ma sygnału. <grym> <grym> Masz jedną wiadomość głosową. Go odsłuchać, czy jak się odsłuchuje wiadomości głosowe Poszta głosowa I'm way beyond. Being confused. W sensie. Co? Jaki rozum do głowy? Ale co ja zrobiłem? What? Nie zrobiłem nic, się błąkam po lesie tylko z psem. A właśnie a propos psa. Gdzie jest mój pies? No ty, Piero. I kto mi szepcze do głowy? W sensie zakładam, że to może być ta wieś, ale. Where are you, buddy? Nie is psia, I'm a Okay, spoko. Easy. Mind, Alice. Forever Shit. Question mark? Oh. Yeah. Actual question mark? Off the record, Alice. What the hell happened? You responded N to a robbery. そのに? When you got there, you saw them leaving the store. N you took out your gun. You told them to stop. The kid reached for something. Was it a weapon? No. And then what? Oh, you know what happened. This is on <laughs> Adam Shannon, Peter's brother. I don't know what I was thinking. I was the last person he'd want to see. For all I knew, I. Could have crippled him for life. And yet, I, felt I had to, do. Had to mark. Czy pies w końcu żyje czy nie? Jeżeli pies nie żyje, to co zrobiłem źle? O oh, fank fuck! thank fuck back chodź tu, chodź, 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 podejdź tu, chodź No c no co? Trzymaj się blisko Trzyma Nie oddalaj się już więc Don't W strachu Przed zapomnieniem stworzeń autorstwa Toda Ma... Um, Mój ojciec był trwalem. W dzieciństwie często zabierał mnie do tartaków W lesie Black Hills, gdzie opowiadał mi historię O potworach i wieźmach, które go zamieszkiwały Powróciłem w to miejsce po prawie 40 latach Wyglądało dokładnie tak, jak je zapamiętałem Z wyjątkiem wszechobecnej pustki Nikt nie opowiada już historii o przerażających stworzeniach. Nikt już nie pokazywałby, nikt już nie pozostałby przekazywać dalej legendy. Firma zajmująca się wyrębem drewna została zlikwidowana, a stary tartak popadł w ruiny. Lecz ja nie mogłem tak po prostu pozwolić, by popadł w zapomnienie. Nie dopóki nie ujawni mi wszystkich swoich sekretów, dopóki nie dowiem się, co pchnęło mojego ojca do odebrania sobie życia. Wow. Dude. <uto van socks> what is it, boy? Something wrong? Chyba tak. Ah, Tam is kolejny ten. Co jest grane? What? It looks like someone left it here for us. It's him. To jest zły pomysł stary. Ja widzę ja, ja widzę tego psa jak on. To trzeba zostawić tak, żeby to zostało otwarte, prawda? Ale ja widzę jak ten pies się trzyma, raczej się nie trzyma. Jak ja widzę jego w takim stanie, to jest... Wow, okej. Okay. To ter teraz się faktycznie boję. Nawet nie o psa, boję się ogólnie. It fucking works, dude. Okej, okay, guys. Dobra, to ja idę nagrać kolejny odcinek, bo muszę to jakoś dzielić. Um, see ya next time. Na razie.